Drodzy bracia i siostry, obchodzimy dzisiaj święto Świętej Rodziny. Bardzo ważne święto, szczególnie w czasach, kiedy małżeństwo i rodzina przeżywają głęboki kryzys. I dzisiaj chciałbym z wami podzielić się niezważnie, niezwykle ważnym tekstem wziętym z listu świętego Pawła do Efezjan z rozdziału piątego, który przypomina nam, jak ma wyglądać małżeństwo, a przez małżeństwo i rodzina, bo zdrowa rodzina zależy od zdrowego małżeństwa. Jeżeli panuje harmonia między mężem i żoną, to ta harmonia udziela się również im dzieciom. A jak wiemy z Biblii, Bóg nie jest Bogiem chaosu, tylko porządku. I musimy zachować porządek boski. Co święty Paweł pisze w piątym rozdziale swojego listu do Efezjan? Żony niechaj będą poddane swoim mężom, jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim. Miałem wiele różnych rozmów z mężczyznami, którzy narzekali na swoje żony i lubili cytować właśnie te słowa świętego Pawła, że żony mają być poddane swoim mężom, bo mąż jest głową żony. I mieli rację, bo takie są dane biblijne. Ale nikt z nich nie próbował mi zacytować słów, które następują po tych słowach świętego Pawła. Dlatego zapraszam tych, którzy tak bardzo są, się szczycą tego, że są głową swojej żony, żeby przyszli do katedry świętego Pawła i słuchali, co święty Paweł ma mężom do powiedzenia. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić. Mężowie powinni miłować swoje żony tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje.
Przecież nikt nigdy nie odnosi się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół, bo jesteśmy członkami Jego ciała. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Popatrzcie, co wynika z przywileju bycia głową. Że mąż ma kochać swoją żonę, tak jak Chrystus umiłował Kościół i wydał siebie za nią. A zatem, jeżeli ktoś jest dumny z tego, że jest głową żony, głową rodziny, to musi wejść do szkoły Chrystusa. I co Chrystus nam mówi? Nie przyszedłem, aby mi służono, lecz aby służyć. A potem bardzo chętnie zaprowadzę do wieczernika i powiem, popatrz teraz, co czyni Pan. Najpierw <clears throat> daje swoje ciało i krew na spożycie, a potem <clears throat> umywa nogi swoim uczniom. A potem jeszcze dalej pójdźmy, pod krzyż i kontemplujmy ofiarę Chrystusa, który przez trzy godziny kona na krzyżu jako oblubieniec swojej oblubienicy Kościoła. Bo jak ojcowie Kościoła już uczyli, kiedy bok Chrystusa został przebity włócznią, wypłynęły z tego boku krew i woda i w ten sposób Chrystus zrodził swoją kolektywną oblubienicę Kościół. Święty Paweł mówi, że małżeństwo jest wielką tajemnicą. I on mówi to w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. A zatem małżeństwo chrześcijańskie może być zrozumiane tylko w odniesieniu do Chrystusa i Jego Kościoła.
Gdy popatrzymy na historię zbawienia od stworzenia człowieka i powołania instytucji małżeństwa przez Boga Stwórcę, aż do tajemnicy paschalnej Chrystusa, Jego śmierci i zmartwychwstania, kiedy zrodził On i jednocześnie poślubił Kościół, swoją kolektywną oblubienicę, to zauważymy, że pierwszy związek małżeński, szczególnie ten z drugiego opisu stworzenia człowieka, gdzie Biblia podaje, że Bóg powołał do istnienia kobietę ze zranionego boku Adama, że ten pierwotny związek małżeński był typem, to znaczy zapowiedzią mesjańskiego związku małżeńskiego Chrystusa z Kościołem, jego kolektywną oblubienicą. Jak Ewa zrodziła się z boku Adama, tak Kościół zrodził się z przebitego boku Chrystusa. W obydwu przypadkach oblubienica została zrodzona z ofiary oblubieńca. Dlatego powołanie do życia kobiety z boku pierwszego człowieka było pierwszą ofiarą w historii zbawienia, która zapowiedziała ofiarę krzyżową. Biblia opisuje, że Bóg powołał kobietę z boku Adama, kiedy on zapadł w głęboki sen. I Biblia hebrajska używa tutaj termin tardema. Ten termin pojawia się jeszcze raz, kiedy Bóg zawiera przymierze z Abrahamem. Ten głęboki sen Abrahama również jest nazwany tardema. A zatem, kiedy popatrzymy na powołanie kobiety z boku Adama i potem na przymierze Boga z Abrahamem, widzimy, że małżeństwo niesie w sobie aspekt przymierza. Można usłyszeć czasami kontrakt małżeński. Kontrakt może być czystym biznesem, ale kiedy mówimy o małżeństwie jako przymierzu, to to jest totalne zobowiązanie. I tym właśnie się różni małżeństwo od zwykłego kontraktu. Święty Paweł mówi, że mężowie powinni kochać żony jak własne ciało. Przez sakrament małżeństwa ciało mężczyzny rozszerza się o ciało kobiety, a ciało kobiety o ciało mężczyzny.
Bo chociaż dwoje w dwóch oddzielnych osobach, to jednak stają się jednym ciałem. I święty Paweł, który był świetnym teologiem, świetnie to rozumiał, kiedy mówił, że sposób traktowania ciała żony przez męża jest dobrym traktowaniem siebie samego. Chrystus podobnie uczynił z Kościołem. Związał się z Kościołem jednym mistycznym ciałem. Chrystus utożsamia się całkowicie ze swoją kolektywną oblubienicą Kościołem i wiemy to poza wszelką wątpliwością, kiedy Bóg mówi do Szawła: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Chrystus zmartwychwstały mówi te słowa. A jednak Chrystus jest tu, na ziemi. Każdy, kto wyznaje Chrystusa, staje się Chrystusem. Dlatego jeden z ojców Kościoła, Orygenes, nazywa chrześcijan Christoi od Christos, co znaczy namaszczony, Chrystus, czyli nazywa nas Chrystusowcami. I tylko i wyłącznie w kontekście tajemnicy paschalnej, w kontekście tego mesjańskiego małżeństwa, jakie Chrystus, w jakie, jakie Chrystus ustanowił ze swoim Kościołem, możemy zrozumieć instytucję małżeństwa i, instytu- i, i rodziny. To nie jest związek tylko ludzki, tylko on niesie w sobie aspekt boski. Ktoś powie, a zbyt lotna teologia, udowodnij to. Udowodnię, otwierając Księgę Malachiasza. Rozdział drugi, wiersze od trzynastego do szesnastego. Jest to tekst naprawdę zapomniany, a jest to perła w Starym Testamencie odnośnie do instytucji małżeństwa. Kiedykolwiek pytałem księży w Polsce czy za granicą, czy kiedykolwiek jakikolwiek wykładowca w seminarium, omawiając sakrament małżeństwa, czy przynajmniej wspomniał Malachiasza? Wszyscy odpowiedzieli nie. A co tam jest napisane?
Malachiasz pisze, że Bóg jest świadkiem małżeństwa, że to On uczynił mężczyznę i kobietę jednym, jednością. Co mówi jeszcze o małżeństwie? Nazywa małżeństwo po hebrajsku berit, który znaczy dokładnie przymierze. I co mówi prorok Malachiasz? Co Bóg oczekuje od rodziców? I oczekuje od nich cera Elohim, co po hebrajsku znaczy potomstwo Boga. I co jeszcze mówi Malachiasz? Że Bóg nienawidzi rozwodu. I mówi dlaczego? Mówi, że rozwód jest gwałtem, pogwałceniem małżeństwa. I słuchajcie, jaki termin on używa. W Biblii hebrajskiej znajdujemy termin Hamas. Dokładnie ten sam termin, który jest używany przez terrorystów, żeby rozprzestrzeniać terroryzm po świecie. Popatrzcie, jakie mocne słowo używa prorok, żeby zwrócić uwagę czytelnika, jak wielkim złem jest rozwód. Jak niszczy małżeństwo, jak niszczy rodzinę. Między wierszami prorok Malachiasz krytykuje Mojżesza, który pozwolił dawać list rozwodowy. I podobnie Jezus Chrystus później uczynił. Powiedział, dlaczego Mojżesz pozwolił na list rozwodowy? Ze względu na zatwardziałość Izraelitów. Ale od początku tak nie było. Nauczanie proroka Malachiasza jest najlepszym starotestamentalnym komentarzem na instytucję małżeństwa, jak jest opisana w pierwszym i w drugim opisie stworzenia świata. I ta głębia teologii Malachiasza, to niezwykłe, <clears throat> przenikliwe spojrzenie na, ty, na instytucję małżeństwa, czym małżeństwo jest Tak bardzo jest bliskie naszemu chrześcijańskiemu nauczaniu o małżeństwie, że ten tekst Malachiasza dwa, trzynaście do szesnastu można nazwać starotestamentalną, protosakramentalną nauką o małżeństwie. Dlatego, że te wszystkie elementy, o których mówi prorok Malachiasz, są zawarte w doktrynie Kościoła katolickiego. Drodzy bracia i siostry, chrześcijaństwo to religia, która uczy godności człowieka i nie traktuje mężczyznę i kobietę inaczej. Wszyscy w Chrystusie jesteśmy jedno, jak mówi święty Paweł, co nie znaczy, że funkcje są takie same. Ale musimy pamiętać, że w małżeństwach, które przeżywają kryzys, musi być odnowiona godność człowieka, poszanowanie dla kobiet, które w wielu małżeństwach są nadużywane i nie są traktowane w duchu Ewangelii Chrystusa, tylko sposób ich traktowania przez ich mężów przypomina bardziej islam, gdzie kobieta nie ma nic do powiedzenia. Chrześcijaństwo to jest religia miłości, harmonii. Jeżeli mąż jest świadom tego, że jest głową żony, to święty Paweł mu mówi, co z tego przywileju wynika. Masz miłować swoją żonę jak własne ciało? Masz pielęgnować ją tak jak własne ciało, bo razem z nią tworzysz jeden żywy organizm. I ból zadany swojej żonie odbija się na twoim ciele, chociaż może go jeszcze nie czujesz. Ale ponieważ małżeństwo jest związkiem sakramentalnym, to ten ból nawet odczuwa sam Chrystus. Bo jak mówi święty Paweł, jesteśmy członkami Jego ciała. A więc, bracia i siostry, każde małżeństwo jest tym domowym kościołem, które musi być wzorowane na tym mesjańskim małżeństwie, jakie Chrystus zawarł ze swoim Kościołem.
Małżeństwo, jak mówi święty Paweł, jest wielką tajemnicą. Podobnie jak i Kościół. A jeżeli jest tajemnicą, to trzeba ją zgłębiać. W małżeństwie mąż i żona powinni się uczyć poznawać siebie nawzajem, powinni się uczyć wzajemnego szacunku, a będzie to możliwe, jeżeli przyjmą Chrystusa. Gdy popatrzą na Jego rany i sobie uświadomią, że są sami zrodzeni jako chrześcijanie z Jego ran. Im bardziej zanurzą się w ranach Chrystusa, tym większa będzie między nimi harmonia i miłość.